Szanowni mieszkańcy Łomży, czas na zmiany. Zwracam się do Was z gorącą prośbą o wzięcie udziału w badaniu, które przygotowała Przyjazna Łomża. Badanie jest to ankieta z trzema pytaniami. Chcemy dowiedzieć się od Państwa, jak to roboczo nazwaliśmy, co w Łomży piszczy. Ankieta będzie na stronie www.domasiewicz.pl. Będzie ona tam do 31 stycznia. Bardzo liczymy na Wasze zaangażowanie, bo chcemy w tym badaniu mieć jak największą liczbę reprezentantów Łomży, mieszkańców Łomży, po to, żebyśmy znali tak naprawdę nasze oczekiwania. My jako Przyjazna Łomża, oczywiście nasze środowisko ma wypracowaną strategię dla Łomży, mamy pomysły, natomiast chcemy poznać oczekiwania szerszej grupy, po to, żebyśmy my mogli potem zrobić to, czego Wy Państwo oczekujecie. W naszej ankiecie będą trzy pytania dotyczące najważniejszych spraw w mieście z punktu widzenia mieszkańca Łomży. Będzie pytanie na temat rozwoju Łomży, jak chcemy się rozwijać. Będziecie mogli się wypowiedzieć, czy obecna sytuacja Wam odpowiada, czy po prostu musimy w końcu zdecydować, czy rozwijamy się za pomocą kredytu, czy chcemy zrobić to organicznie, własnymi siłami, własnymi pomysłami, wspólnie z naszymi sąsiadami. I kolejne pytanie będzie o jakość życia w Łomży. Dużo w przestrzeni publicznej mówi się o seniorach, mówimy o młodzieży, o tych najmłodszych dzieciach. Chcemy wiedzieć tak naprawdę, czego Wy oczekujecie od nas, tak? Co mamy zrobić, żeby nam, mieszkańcom, żyło się lepiej. Także bardzo serdecznie zapraszamy Państwa do wypełnienia tej ankiety. Przypominam stronę www.domasiewicz.pl. Na podstawie tej ankiety nasi eksperci przygotują analizę Waszych oczekiwań i w miesiącu, myślę, że na początku lutego przedstawimy, jakie są oczekiwania mieszkańców Łomży, a naszą rolą będzie odpowiedzieć, jak Przyjazna Łomża, jak środowisko Przyjaznej Łomży chce te sprawy rozwiązywać, jak zrobić tak, żeby Łomża mogła się rozwijać, ale bez takich obciążeń, które będą rzutowały na przyszłe pokolenia. Także z mojej strony to tyle. Są z nami jeszcze, przy okazji powiem, nasi członkowie, którzy pomagają nam tutaj w pracy, w tym, żeby wypracować dla Państwa jak najlepsze scenariusze. Na kolejnych naszych spotkaniach będziemy informować o naszych poczynaniach w tej sprawie. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo proszę.
Ja chciałam tylko zapytać, kto będzie wśród tych ekspertów, kto będzie te ankiety analizował, Wyciągał wnioski, kto będzie nad nimi pracował?
Wśród naszych ekspertów będą członkowie Przyjaznej Łomży. My jako grupa wiemy, co my chcemy zrobić, jak chcemy to zrobić. Mamy swoje pomysły, ale jest jeszcze przestrzeń taka czasowa, żeby jednak te pomysły były połączone z oczekiwaniami mieszkańców, bo wiadomo, no każdy ten komfort życia postrzega trochę inaczej, a chcemy wypracować taki standard, który w pewnym sensie zadowalałby wszystkich, tak? Bo wiadomo, że inne priorytety będą dla seniora, inne dla młodzieży, inne dla rodziców małych dzieci, tak? Bo mówimy tutaj o żłobkach, o dostępie do infrastruktury, no i generalnie też finanse miasta, bo bez nich trudno mówić o mieście, o rozwoju miasta Łomży bez tego ważnego tematu, jakim jest finansowanie, tak? Finanse miasta, jak to ma wyglądać w przyszłości. Wiecie Państwo, że według wieloletniej prognozy finansowej, informowałem już o tym, miasto Łomża prawdopodobnie będzie miało dług, jeżeli oczywiście radni przegłosują ten budżet, który jest proponowany, będzie dług na poziomie 197 milionów. Mieszkańcy na Facebooku czy w takich prywatnych rozmowach poruszają też często te kwestie. Jedni oczywiście, że ten dług oni rozumieją, bo to jest rozwój, natomiast często pojawia się takie stwierdzenie, gdzie jest granica. Pamiętajcie, że no, jesteśmy też radnymi, tak? To my odpowiadamy za to, w jakiej sytuacji aktualnie jest miasto Łomża. Kolejni radni będą odpowiadać za to, jaka sytuacja będzie w przyszłości. No nie można od tak ważnego tematu jak finanse też uciekać, przykrywać to jakimiś takimi mniej ważnymi tematami. Odpowiemy na wszystkie pytania mieszkańców i odpowiemy, jak my to zrobimy, jak Przyjazna Łomża, jaki ma na to pomysł. W zasadzie jesteśmy gotowi do odpowiedzi, ale chcemy te grono zmaksymalizować, tak? Liczymy na to, że naprawdę zaangażujecie się Państwo. Do 31 jest sporo czasu. Ankieta, trzy pytania, bardzo można powiedzieć, że krótka, natomiast duża ilość mieszkańców, duża ilość odpowiedzi pozwoli nam na zbudowanie prawdziwych potrzeb miasta Łomży. Tak? No po to tu jesteśmy, po to rozwijamy tutaj nasze struktury, żeby odpowiedzieć na Państwa potrzeby.